11 lipca mieszkańcy Opola mogli po raz trzeci wspólnie przeżywać piłkarskie emocje w Opolskiej Strefie Kibica. Wcześniej wspólnie dopingowali reprezentację Polski w dwóch meczach fazy grupowej. Tym razem w Strefie Kibica można było zobaczyć finał turnieju Euro 2020, mecz Anglia-Włochy. Wcześniej, od godziny 17, można było korzystać z wielu atrakcji przygotowanych przez organizatorów: Gminę Opole Lubelskie, Powiat Opolski, Opolskie Centrum Kultury i MKS Opolanin. Odbył się m.in. rodzinny turniej rzutów karnych, na najmłodszych czekały darmowe dmuchańce, a instruktorzy OCK przygotowali animacje dla dzieci i młodzieży. Podczas niedzielnej imprezy w Dziennym Domu Pomocy Społecznej zorganizowany został także mobilny punkt szczepień przeciwko COVID-19. Z możliwości szczepienia jednodawkową szczepionką Johnson & Johnson skorzystało ponad 50 osób.